Dzień dobry kochani, witam Was ponownie na kanale House of M. Mamy dzisiaj bardzo fajny materiał dla Was do nagrania, dlatego że udało nam się w ten weekend pojeździć dość kontrowersyjnym samochodem i powiem szczerze, że od dłuższego czasu jak śledzicie moje social media, to widzieliście, że miałem różne zdanie na ten samochód, ale postanowiłem w ten weekend go troszeczkę odczarować. A o czym mowa? No oczywiście mowa o najnowszym BMW M5 serii G90, o którym dzisiaj postaram się Wam poopowiadać po tych dwóch dniach jazdy oraz może delikatnie odnieść się do auta, którym jeżdżę na co dzień jako daily, czyli poprzedniej M5 F90. No więc tak, nowa M5, chyba najbardziej kontrowersyjna M5, która do tej pory wyszła. Dlaczego? No przede wszystkim z powodu dwóch rzeczy. Pierwsza z tych rzeczy to to, że jest to hybryda, czyli mamy system elektryczny plus silnik V8. I druga taka najbardziej nurtująca wszystkich rzecz to oczywiście masa tego samochodu, która zbliża się praktycznie do 2,5 tony. To były takie dwie główne rzeczy, które wybuchły w internecie, jak się tylko ten samochód pojawił. Ja sobie zostawię te tematy trochę na późniejszy czas, ale zacznę omawianie tego samochodu od samego designu tego samochodu. Przede wszystkim auto urosło bardzo. Długość samochodu w tej chwili jest grubo powyżej 5 metrów, więc auto zbliżyło się wymiarami praktycznie do BMW serii 7. No, po MC widać, szczególnie po tej, że została znacznie poszerzona. To jest to, co się ludziom po pokazaniu tego samochodu od razu na renderingach podobało, że auto jest znacznie poszerzone. Faktycznie te nadkola są w tej chwili gigantyczne. Może tutaj aż tak dobrze tego nie będziecie widzieć, dlatego że mamy już założone zimówki w tym samochodzie, więc takie trochę niewypełnione nadkola są, ale faktycznie już na targach tuningowych pokazywano samochody, które miały włożone fajne 23-calowe felgi z dużymi oponami. Naprawdę zaczyna wyglądać to bardzo dobrze. Jeśli chodzi o sam design tego samochodu, no to dosyć duże dyfuzory, duże razem z tymi poszerzeniami Jest to wszystko dosyć prosto narysowane, czyli mamy proste linie, tak jak w poprzednim modelu F90 wszystko przechodziło w siebie tak bardzo płynnie, no to tutaj jednak musimy przyznać, że ten nowy design BMW to raczej są ostre linie, które tutaj na tym samochodzie widzicie. Oczywiście charakterystyczne dla ostatnich M-ek na przednim pasie specjalne zagłębienie, które pojawiło się w M3, M4 generacji G, przetłoczenie przez karbonowy dach. Ono również było w F90, ale troszeczkę inaczej wyglądało. Oczywiście o gustach się nie dyskutuje, ten samochód może się podobać, może się nie podobać. Dla mnie jest dość ciężką kreską narysowany, więc powiem szczerze, że w tej chwili zobaczycie sobie na przebitkach, jak robimy zdjęcia, szczególnie porównując F90 do G90, widać wyraźnie, że tamten samochód wygląda na lekki, ten raczej jest taki dużo, dużo bardziej masywny. I tak jak w F90 to wszystko było takie agresywne, ale delikatne, to jak sobie przejdziemy teraz do G90, do nowego modelu, zobaczcie, jakie mocno odsadzone są te dyfuzory, jakie to jest wszystko poszerzone, uwypuklone. Tak naprawdę nie jestem fanem tego typu designu, dlatego że to troszeczkę mi przypomina Audi RS6, takie zaczerpnięcie tego stylu z Audi. No uważam, że to, co kiedyś BMW pokazywało, jednak przypadało mojemu gustowi zdecydowanie lepiej, ale tak jak mówię, no są gusta guściki. Jednym się ten samochód bardzo podoba. Zadawałem to pytanie wczoraj na Instagramie, czy na przykład podświetlany grill się Państwu podoba. Ja osobiście nie jestem fanem, na szczęście można go wyłączyć. Natomiast tyle osób napisało, że mu się podoba, co mu że się nie podoba, więc tak naprawdę jest to absolutnie dyskusyjna sprawa, ale ma tyle zwolenników, co i przeciwników, więc tak jak mówię, o stylu dyskutować tutaj nie będziemy. No i przejdźmy do tego, co w zasadzie w M-kach od zawsze było najważniejsze, czyli do napędu. Nie mówię do silnika, tylko do napędu specjalnie z premedytacją, dlatego że w tej chwili nie jest to tylko napęd pochodzący z silnika, ale również z silnika elektrycznego. Mamy tutaj 727 koni, 1000 Nm, z czego 585 pochodzi z tego właśnie silnika i powiem szczerze, że jest to bardzo podobny silnik do tego, co mam w F90 i 750 Nm, który generuje, czyli dokładnie tyle samo, co było wcześniej, ale do tego dochodzi prawie że 200 koni mechanicznych z silnika elektrycznego, dokładnie 197, które w połączeniu ze sobą generują tą moc układu 727 koni i 1000 Nm. Oczywiście Tutaj musi wejść masa tego samochodu, o której tak dużo zostało powiedziane, bo auto jest bardzo ciężkie, więc ta masa musiała być de facto znacznie powiększona. W pierwszych testach, w pierwszych wynikach okazuje się, że auto ma 3,5 sekundy do setki, czyli tak naprawdę więcej niż poprzednia M5 i to się pierwszy raz chyba w jakiejkolwiek MC zdarzyło, żeby kolejny model był minimalnie wolniejszy. Oczywiście 3,3, 3,4, 3,5 sekundy nie są to weryfikowalne dla kierowcy dane, żeby było czuć, że znacznie z 0 do 100 będzie ten samochód wolniejszy, ale z kolei ten moment obrotowy, tak jak sobie przez te 2 dni tym samochodem jeździłem, jest zdecydowanie odczuwalny, że jest bardzo duży, czyli na przykład jak jedziemy samochodem z rolki przy wyższych prędkościach powyżej 100 km na godzinę, to faktycznie czuć, że ten napęd zbiera się bardzo mocno i powiem szczerze, że z rolki będzie ten samochód szybszy niż poprzednia M5. Natomiast faktycznie 0-100 tutaj trzeba sobie szczerze powiedzieć, że nie jest to przeskok, nie jest to zwiększenie tego przyspieszenia, tylko to przyspieszenie jest minimalnie gorsze. Jeśli chodzi o sam układ, no pierwsze pojawiły się testy, pierwsze testy na hamowni, które pokazywały, że w Stanach Zjednoczonych te wyniki wychodziły prawie, że tam 800 koni, 1100 Nm, natomiast z tego co wiemy w Stanach troszeczkę inaczej są te hamownie, inaczej działają, inaczej mierzą na trochę innych obciążeniach, więc mogło się wydawać trochę więcej. Poza tym wydech nie ma aż takiego dużego filtra cząstek stałych jak w Europie, więc może z tego wynikają te większe moce. Natomiast w Europie mają malutkie gifty, nie są to bardzo duże dodatki. Z tego co wiem, nawet Patryk Mikiciuk też mierzył ten samochód i wyszło tam 230 parę koni, więc jest mały bonus, ale nie jest to taki gigantyczny bonus jak na przykład w niektórych M3, które tej generacji były mierzone i wychodziły bonusy naprawdę czasami po 40-50 koni. No dobrze, więc skoro wiemy, jaka jest moc i masa tego samochodu, to jak się tym samochodem tak naprawdę jeździ? Powiem szczerze, że napęd daje sobie absolutnie radę. Kolejny raz inżynierowie BMW zrobili kapitalną robotę i naprawdę dali z siebie maksimum, jeśli chodzi o przygotowanie zawieszenia, bo nie powiedziałbym nigdy, że ten samochód waży 2,5 tony. On w krytycznych sytuacjach, bardzo ciasnych zakrętach faktycznie czuć, szczególnie po tylnej części samochodu, że ta masa tam jest, ale gdyby ktoś mi kazał oszacować tą masę, to bym powiedział 2200, 2300, na pewno nie 2,5 tony. Natomiast przesiadając się między tymi dwoma samochodami i wsiadając po G90 do F90, to powiem szczerze, od razu czuć, jaki ten samochód jest lekki. Z kolei w drugą stronę, bo większość testów, które Państwo widzicie, to są zazwyczaj testy, że Komentatorzy czy redaktorzy wsiadają do G90 i nią po prostu jeżdżą i to jest ich opinia. Natomiast porównując te samochody, jeżdżąc nimi dwoma tak naprawdę tego samego dnia, od razu widzimy, gdzie jest ta masa. Tutaj jest znacznie zredukowana, te pół tony czuć. Ten samochód stał się dużo bardziej lekki dla mnie po przejechaniu się G90, więc to nie jest tak, że tej masy nie ma, jej nie czuć. Systemy oraz to jakby podejście inżynierów do tego samochodu spowodowało, że ta masa jest ukryta, że tak powiem, ale ona tam de facto jest. Na pewno pomaga tutaj fakt, że ta masa jest z baterii, a bateria jednak jest na samym dole samochodu, więc przyczepność tego samochodu i grip jest tak naprawdę bardzo dobry, ale no umówmy się szczerze, w krytycznych warunkach, kiedy tym samochodem się pojedzie na tor, no to na pewno tą masę będzie czuć. Z kolei z drugiej strony w BMW zastanowiono się, czy kierowcy M5 w ogóle jeżdżą tymi samochodami na tor i ich odpowiedź brzmi nie. Ja co prawda w zeszłym roku swoją M5 raz po torze jeździłem i byłem zaskoczony, jaki ten samochód jest sprawny. Natomiast inżynierowie oraz zarząd BMW stwierdził, że M5 się głównie jeździ po autostradzie i ma być to szybki, wygodny samochód. I faktycznie takim samochodem on jest. Tylko zadaję sobie tutaj pytanie, czy to dalej będzie M-ka, czy dalej tutaj mamy to DNA M-ek, czy w tym M5 to DNA M-ek pozostało, czy dokładając aż tyle masy, czy ten samochód się nie powinien nazywać przypadkiem IM5 albo EM5, żeby to była jakaś tam wersja elektryczna tego samochodu. Oczywiście nie jest to związane z tym, że BMW jest jedyną marką, która te samochody, nazwijmy to, tak psuje. Inne marki robią dokładnie to samo, to samo się dzieje w Mercedesie, to samo się dzieje w Audi, to samo zaczyna dziać się w Porsche. Natomiast część z tych marek zaczyna niestety odkręcać tą całą elektryczną nagonkę, która się pojawiła. Już wiemy, że Porsche powiedziało, że jednak będzie dalej rozwijać silniki spalinowe. To samo się dzieje w Mercedesie, który do nowej C-klasy próbuje wpakować jednak V8 z powrotem, więc trochę ten trend zaczyna się na szczęście zmieniać. No i musimy sobie powiedzieć szczerze, że to nie jest tak, że nagle BMW wymyśliło sobie hybrydę, to niestety te głupie unijne przepisy spowodowały, że oni muszą to zrobić, żeby jeszcze zachować V8. Niestety tą hybrydę trzeba było dołożyć. Jeśli chodzi o design wnętrza, powiem szczerze, że jest zupełnie inny. To jest znowu kolejny przeskok pomiędzy tym, co było w poprzedniej M5, a tym, co się dzieje teraz w najnowszych BMW. Mamy tutaj te podświetlenia, które są tak naprawdę od czasu nowego BMW 7. Na początku nie podobały mi się tak naprawdę, jak się poustawia fajne kolory, tak jak tutaj w tej chwili mam poustawiane takie kolory charakterystyczne dla M, Da się to przeżyć. Na szczęście mamy cały czas obsługę nie tylko dotykową samego ekranu, ale mamy obsługę tutaj podstawowych funkcji, żeby łatwiej można było się przez to menu przeklikać, bo jest ono bardzo, bardzo rozbudowane, więc dobrze, że można mieć skróty. Oczywiście mamy przyciski M1, M2, które bardzo nam ułatwiają życie i przestawienie się do tych właściwych ustawień silnika. No właśnie, właściwych ustawień silnika. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że to auto, zaraz Wam zresztą pokażę, jak odpalamy, odpala się w trybie elektrycznym, czyli tak naprawdę jest zupełnie cicho, nie słychać w ogóle silnika, więc tak naprawdę pierwsze co tutaj robię w tym samochodzie, to odpalam sobie przycisk M2, na które mam poustawiane zarówno zawieszenie, silnik, skrzynię biegów w takim trybie, jakbym chciał je mieć. Co ciekawe, tym silnikiem elektrycznym, który aż tak spowodował podwyższenie wagi, można przejechać tam około 50-60 km. Na szczęście jest tak, że jeżeli jeździcie w trybie spalinowym, a nie w trybie elektrycznym, to ten silnik ma rekuperację, czyli sam się tak naprawdę ładuje, więc nie musicie bardzo często jeździć i ładować tego samochodu. W bagażniku mamy dwa kable, jeden do normalnego gniazdka, drugi do specjalnego gniazdka do ładowania, więc mamy dwie specjalne torby w bagażniku. Poza tym w bagażniku, który nie jest zbyt duży, bo ma tylko 466 litrów pojemności, więc znowu no niby jest to bardzo duży samochód, powyżej 5 metrów. Natomiast no, w środku bym powiedział, że jest porównywalny do tego, co było w F90. Jest to wystarczająca ilość miejsca jak najbardziej. Natomiast bagażnik no 460 litrów w takim samochodzie to nie jest zbyt dużo. I nie jest zbyt dużo też, jeśli chodzi o bak, zbiornik paliwa, bo tu mamy tylko 60 litrów, więc no, przypuszczam, że w takiej szybszej autostradowej jeździe no co jakieś tam 350-400 km trzeba będzie niestety zjechać na stację i ten silnik zalać paliwem, bo na 60-litrowym baku paliwa dalej niestety przy szybszych prędkościach nie zajedziemy. Jeśli chodzi o jakość wnętrza, ona oczywiście jest bardzo wysokogatunkowa, mamy bardzo dużo karbonu, fotele są bardzo wygodne, powiedziałbym, że porównywalne do tego, co było we F90. Jak się je dobrze poustawia i skonfiguruje pod siebie, to bardzo dobrze, bardzo dobrze trzymają. Kierownica bardzo gruba, to wiano kierownicy jest faktycznie takie bardzo, bardzo grube. Ja dosyć to lubię, ale faktycznie tutaj ono jest bardzo grube, więc na przykład dla damskiej ręki myślę, że to będzie troszeczkę za wiele. No i mamy ścięcie kierownicy, to co też kiedyś było charakterystyczne dla Audi, teraz też się ostatnio zaczęło w BMW pojawiać. Tak jak mówię, ekran duży, który nam kiedyś na samym początku przeszkadzał, w tej chwili poza tym całym tym designie, on w zasadzie w tej chwili może nie pasuje, ale w ogóle już przestał sprawiać wrażenie przeszkadzającego. On jest naprawdę dobrze wkomponowany. Poza tym to, co jest ważne, to on jest bardzo dobrze przymocowany do tej deski rozdzielczej, więc on tutaj nie trzeszczy, nie skrzypi podczas jazdy. Bardzo dobrze jest to wkomponowane i bardzo dobrze przymocowane, więc nie stwarza ten ekran absolutnie żadnych problemów w sensie jakościowym czy jakichś tam dodatkowych dźwięków, które się z tego ekranu pojawiają. No i teraz jako takie podsumowanie chciałem Wam pokazać jedną rzecz. Mianowicie wsiadam do BMW M5, które generalnie ma być turbo szybką muscle car limuzyną. I pokażę Wam, jak wygląda odpalenie silnika. Mamy odpalony, samochód jest odpalony. Przejadę kawałek. Słyszymy coś? Oczywiście nie. I teraz zobaczcie, muszę wcisnąć przycisk M2, gdzie sobie wcześniej przygotowałem sobie tryb ustawień i dopiero wtedy ten silnik zaczyna funkcjonować. Czy to dobrze? No pewnie w korku w dużym mieście, jeżeli ktoś przejeżdża te parę kilometrów w korku, to dobrze. Natomiast żeby poczuć dźwięk silnika, a po to te samochody tak naprawdę od zawsze kupowaliśmy i kochaliśmy je dlatego, no to trzeba niestety go dopiero sobie przekonfigurować. Zobaczcie, jak to brzmi. Niektórzy mówili, dziennikarze, że brzmi lepiej niż F90. No powiem szczerze, że jest to gruba przesada, na pewno nie brzmi lepiej niż F90, bo jeżdżę tym samochodem na co dzień. Natomiast w środku większość dźwięku, który słyszycie, to jest to dźwięk z głośnika, nawet takie bardzo niecharakterystyczne dla V8 przebąkiwania z wydechu. Na zewnątrz dosyć dobrze go słychać faktycznie. Natomiast powiem szczerze, że to, że odpalamy go w trybie cichym, dla mnie jest no, dosyć dużą wadą. Uważam, że nawet mimo tego, że ta hybryda tam musi być, ten start tego samochodu powinien być jednak z V8, a nie z silnika elektrycznego. No i pytanie, jaka jest ta nowa M5? Obiecywałem Wam już w tytule, że dam moją szczerą opinię na temat tego samochodu. I powiem Wam szczerze, że to jest bardzo dobry samochód. To jest bardzo dobry samochód z wielu względów, przede wszystkim tego, że jest bardzo szybki, jest bardzo sprawny, nie czuć tej masy absolutnie. No gusta, tak jak mówię, nie dyskutuje się o tym, no mi się stary design BMW lepiej podoba, F90, M5 moja podoba mi się lepiej, dlatego że tamte linie przechodzą płynnie, tutaj jest dużo bardziej agresywnie, ale rozmawiałem z wieloma młodymi osobami, Nawet ze swoimi dziećmi, które oglądały ten samochód i powiedziały, że te kolorowe podświetlenia w środku im się podobają, że podświetlenia grilla im się też podobają, więc może to jest kwestia generacyjna. Ja nie chcę wyjść na totalnego dziadersa tutaj i mówić, że wszystko, co tutaj jest, jest absolutnie B. To oczywiście może się podobać bądź nie, to jest kwestia tego, kto jaki ma gust i z jakiej generacji prawdopodobnie pochodzi, ale tak czysto, czysto samochodowo, już zostawiając te wszystkie otoczki dookoła, jest to naprawdę bardzo dobry samochód, tylko moje pytanie jest, czy to dalej jest M-ka. Dlatego, że te samochody M dawały nam bardzo dużo takich emocji, o które nie trzeba było się w żaden sposób prosić. To były emocje, które po zasiadaniu za kierownicą i odpaleniu silnika od razu się pojawiały. No tutaj przez to, że samochód może sobie przez pierwsze kilometry poruszać się w trybie cichym oraz to, że tak naprawdę jeździ bardzo dobrze, bo ma tyle systemów i jeździ bardzo dobrze, bo został tak mocno zaangażowany system inżynieryjny, że potrafili ukryć tą masę. Czy to tak naprawdę daje dalej kontynuację tej literce? Absolutnie uważam, że to jest samochód bardzo dobry do jeżdżenia na daily, do tego, co BMW uważa, że właściciele M5 faktycznie ten samochód używają. Tylko czy to się dalej powinno nazywać M5, czy może powinniśmy trochę tą nazwę zmienić, może EM5 albo IM5, w jakiś sposób troszeczkę to ze sobą rozdzielić. Szczerą mam nadzieję, że tak jak wszystkie CS-y, które się ostatnio pojawiają, czyli M3, M4 CS, niedługo wyjdzie M2 CS, czyli troszeczkę bardziej agresywne samochody, samochody, które trochę bardziej przypominają stare M-ki. Również w M5 to CS będzie miało zastosowanie. Może się uda ten samochód zrobić bez hybrydy, to by było pewnie marzenie wielu, wielu użytkowników tego samochodu i pewnie w takim przypadku mógłbym na te dyfuzory przymknąć oko i cieszyć się po prostu tym samochodem. Jeśli chodzi o cenę tego samochodu, to tu BMW nie przegięło, ono kosztuje prawie tyle samo, co kosztowała poprzednia M5, czyli F90 i to jest jak najbardziej ok. Co jest bardzo fajne, ten samochód również występuje w wersji kombi, czyli mamy w końcu Touringa w M5 po dwóch Touringach, które były wcześniej, czyli E34 i E61. Potem jakoś tego Touringa nigdy nie było, teraz wrócił i powiem Wam szczerze, że tak jak jeżdżę tym samochodem i widzę, jakie są jego zalety, to tak naprawdę Touring dużo bardziej do tego samochodu pasuje niż wersja sedan. Będzie to samochód bardziej rodzinny, bardziej przyjazny do wyjazdów w trasy, na narty czy jakieś tam krótkie, krótkie eskapady, bo no nie jest to samochód torowy, nie ma co tutaj się oszukiwać, więc to nadwozie Touring W tej nowej M5 myślę, że będzie dużo, dużo lepiej się sprzedawało niż nadwozie sedan. A jeżeli ktoś cały czas chce trochę zasięgnąć starego M, starej motoryzacji, to dokładnie w tej samej cenie możecie sobie kupić najnowsze M4 CS i to jest dużo bardziej ascetyczny samochód, więc cały czas można w BMW kupić coś fajnego. Tym samym bardzo dziękuję BMW Zdunek za użyczenie tego samochodu. Miło 2 dni było się z nim poznać, a Wy mogliście poznać moją opinię na temat tego samochodu. Bardzo Was proszę o zasubskrybowanie kanału, żebyśmy mogli dalej kontynuować nasze nagrywki. Obiecuję Wam, że na kolejnym filmie zajmę się trochę moim Cayenne'em, który tylko był pokazany przy samym zakupie, natomiast tam wiele zmian już zaszło i myślę, że będą to ciekawe rzeczy do omówienia, więc w kolejnym filmie widzimy się. Cayenne Overland 957. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć.